Dzień dobry, dzień dobry. Moi drodzy, mamy dzisiaj środę, dwudziesty ósmy dzień sierpnia. Jest dzisiaj Dzień Lotnictwa, lubię bardzo. Światowy Dzień Publicznego Czytania Komiksów. No okej, nie wiem, czemu miałbym to robić publicznie. Dzień Muszki. A, muszka to mi się kojarzy oczywiście z naszym dźwiękowcem, yy, z którym robimy różne wydarzenia. Muszka, pozdrawiam cię, ale to chyba chodzi o takie muszki, wiecie, muszki owocówki. Kochani, yy, kolejny dzień, zapraszam człowieczka, jedziemy. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, moi ulubieni, witam was bardzo, bardzo serdecznie i zapraszam na dzisiejsze spotkanie ciekawostkowe. Jak może pamiętacie, zajmujemy się różnymi dziwnymi prawami ciągle, jeszcze, bo jeszcze tam parę mam, więc takie różne dziwne prawa w różnych miejscach na świecie, które są. Znalazłem bardzo ciekawe prawo w stanie Kentucky w Stanach Zjednoczonych. To jest w ogóle fajny stan, lubię. Kochani, przepraszam, taka będzie tylko dygresyjka. Mam takie, wiecie, wspomnienie, jak byłem wielokrotnie w Stanach. Ja lubię sobie czasem pożyczyć po prostu samochód gdzieś tam, wiecie, na lotnisku, jakiegoś takiego dużego, nie wiem, Silverado albo innego tam Forda tysiąc. I takim, wiecie, truckiem, pick-upem, czy też jak oni tam mówią, nie? Jak się, słuchajcie, jedzie właśnie przez Kentucky albo przez inne takie kraje, wiecie, pola kukurydzy, country w głośnikach. O matko, to jest po prostu takie cudowne. Zobaczcie, jakie proste rzeczy ludzi cieszą, nie? Znaczy, no przynajmniej mnie. Jadę po prostu truckiem wielkim autostradą, nie za szybko, bo oni tam szybko nie jeżdżą. I leci country w tle, kukurydza mija, ja tak mogę po prostu pięć godzin, jestem szczęśliwy. Mało po, potrzeba człowiekowi do szczęścia. Kochani, wracamy do stanu Kentucky. Otóż w Kentucky jest takie prawo, oczywiście jak przypuszczam, ono pewnie już dzisiaj nie obowiązuje w taki sposób, wiecie, wymagalny przez prawo, ale jest taki relikt prawny, który mówił, że jeżeli się po raz czwarty ożeni z tą samą osobą, to się idzie do więzienia. Czujecie? Czyli ktoś był w małżeństwie, rozwiódł się. Potem się zeszli, rozwiódł się. Potem się zeszli, rozwiódł się. I kiedy czwarty raz pomyślą, chyba byśmy to znowu naprawili, to do więzienia. Co to w ogóle jest za pomysł? Ja, uwa- ja uważam, oczywiście możliwe, że to się wzięło z czegoś innego, że nie wiem, może tam były jakieś szwindle prawne przez te małżeństwa, ale to, że ludzie ciągle próbują, to, że im się nie udaje, nawet się rozchodzą, nawet się rozwodzą, ale po raz kolejny próbują się, że tak powiem, związać, ja uważam, że za, za to powinna być nagroda, a nie więzienie. Tak jak mówię, przypuszczam, że pewnie jest jakieś zupełnie inne pochodzenie tego prawa i to było związane z jakimś tam nadużyciem. No chyba że po prostu zupełnie nie rozumiem, o co chodzi. Jak ktoś jest może ze stanu Kentucky i może wie coś o tym prawie, to proszę mi napisać. Ale kochani, ja w ogóle uważam, że samo to więzienie można też inaczej potraktować, bo to jest taki, nazwałbym sobie to, więzień miłości. Tylko uwaga, w dobrym sensie. Kochani, nie chodzi mi o więźnia w takim sensie, że ktoś jest zmuszany, nie wiem, przez swoją słabość, przez jakieś swoje, wiecie, zawichrowania, żeby z kimś, bo, bo mamy, kochani, takich więźniów miłości w bardzo negatywnym sensie, nie? Gdzie ktoś się, wiecie, z kimś zwiąże, to kogoś się uzależni i tak naprawdę właśnie, nie wiem, rzuca tego kogoś i potem do niego wraca, mimo że nie powinien, co nie? I nie chodzi mi o takie więzienie.
Tylko nie o takie więzienie, że kiedy, no właśnie, jak to mówią, zaobrączkują nas, nie? To powinniśmy się traktować, ja w tym więzieniu, w najlepszym znaczeniu tego słowa, zamierzam spędzić całe życie. I nawet jak mnie wypuszczą, w takim sensie, nie wiem, rozejdę się z tą osobą, nie? Czy już nie będę w tym więzieniu z tą osobą, ja tam wrócę. Ja będę do tego więzienia wracał aż do końca. Kochani, największym więźniem miłości jest Pan Jezus. Zobaczcie, On się pozwolił aż zabić. Aż w tej celi po prostu do, doczekał do kary śmierci, nie? Kochani, za wielokrotne próby podjęcia tego samego związku powinna być nagroda. Jest w ogóle nagroda, bo to jest miłość. To jest miłość, to jest coś, co się Bogu najbardziej podoba, kiedy człowiek próbuje i próbuje i próbuje. Mówię, w tym zdrowym sensie. Mam nadzieję, że rozumiecie, że nie chodzi mi o nic niedobrego, nie? Ciekawe, dlaczego tam to było związane z więzieniem, ale my takimi więźniami miłości to, kochani, koniecznie bądźmy. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za kolejne spotkanie. Kochani, ośmielę się znowu przypomnieć, bo to ostatni tydzień. Kartkownik jest w przedsprzedaży. Wydrukujemy tylko tyle, ile zamówicie, więc to jest ostatni tydzień prawdopodobnie. Chyba że uda nam się jeszcze przedłużyć, ale nie wiem, czy to będzie możliwe. Żeby zamówić kartkownik. Jeżeli ktoś chce kartkownik na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to teraz jest ostatnia szansa. Wejdźcie na Langustę, tam są wszystkie informacje. W opisie pod filmem też znajdziecie na pewno jakieś linki. Ściskam Was, pozdrawiam, błogosławię i do zobaczenia już jutro z Bogiem. Pa!